Czy zablokowanie konta to jedyne zagrożenie poruszania się tylko na jednym marketplace? Oczywiście, że nie. W tym filmie dowiesz się, jakie jeszcze zagrożenia są, jeżeli uzależniasz swoją sprzedaż od jednego marketplace'u. Zapraszam do oglądania. Ostatnio mieliśmy taki przypadek, gdzie nasz partner, który realizuje dziennie między 1000 a 1200 zamówień dziennie średnio, otrzymał blokadę na 6 swoich kont. I to były wszystkie jego konta na różne firmy i tak dalej, i tak dalej. No niestety Allegro również do tego doszło. No i z 1000 1200 zamówień zrobiło się okrągłe 0 przez tydzień. No i wyobraź sobie tą sytuację, w której masz na przykład leasingi, koszty stałe, pracowników, którzy mają okresy wypowiedzenia, że nagle nikt nie ma co robić, bo konta są zablokowane. No i wyobraź sobie, co na przykład taki sprzedawca mi powiedział. Powiedział to, że jeżeli by wiedział, że jeden fuck up jest w stanie pogrzebać całą firmę, bo tam był tak naprawdę jeden fuck up, to znaczy coś się wykrzyczyło z systemem po prostu automatyzacji zamówień i Allegro po prostu zablokowało konta powiązane, ponieważ boją się o przyszłe zamówienia, że po prostu przyszłych zamówień ten sprzedawca nie zrealizuje, dlatego nie pozwalają mu rejestrować nowych kont oraz jakby ciągnąć dalej tej działalności na Allegro. No wielki dramat, tak? Natomiast to, co ten partner mi powiedział osobiście przez telefon, to powiedział, że gdyby wiedział właśnie, że jeden taki fuck up jest w stanie to spowodować, to już dawno byłby na innych platformach. Nie mówię, że zagranicznych, ale na przykład na polskich. No, może wiesz, może nie wiesz, ale na przykład taką platformą do dywersyfikacji swojej sprzedaży może być Leroy Merlin, Morele czy inne sklepy, na przykład Hebe w Urodzie, które są w stanie również twoją sprzedaż zdywersyfikować. Natomiast, aby to było ze znacznie lepszym powodzeniem, jakby z większym zasięgiem i większym i lepszym po prostu momentem wejścia, no to polecamy takie platformy jak na przykład Kaufland, eBay, Amazon i tak dalej. No i w zasadzie już ten partner tam na tych platformach z nami działa. Natomiast jakie inne czynniki oprócz blokady konta stanowią zagrożenia, jeżeli uzależnisz się od jednej platformy? Pierwsza rzecz to inna strategia platformy niż twoja strategia sprzedaży. Co mam tu na myśli? Weźmy na przykład takie Allegro. Allegro generalnie, patrząc po różnych badaniach, zobaczyło, że no, żeby zwiększyć na przykład ilość transakcji czy ilość sprzedaży w tym samym rynku, no bo tak naprawdę nie mają jak zdobywać większej ilości klientów i tak dalej, tylko muszą tak bardziej kombinować na temat jakby zwiększenia konwersji, przyciągania większej ilości klientów z innych sklepów i tak dalej, jakby bardziej ich tutaj zatrzymywania, no to doszło do tego, że generalnie wprowadzili te listingi produktowe. Co mają dać te listingi produktowe? Mają dać to, że na pierwszej stronie wyników wyszukiwania ma być jak najwięcej samych jakby różniących się od nich produktów, a sprzeda ten, który najlepiej realizuje dostawy, najlepiej spełnia te wszystkie kryteria wymagane do pozycjonowania listingu czy uzyskiwania tych top ofert. I ta strategia nie jest jakby spójna z tą strategią, którą ci sprzedawcy sobie założyli, no bo dlaczego ja mam sprzedawać taniej, bo się zrzucam na interes jakby innej platformy, tak? Ja chcę sprzedawać ten produkt, bo ten produkt się sprzedaje, z tego produktu chcę mieć jakiś tam przychód i tak dalej, i tak dalej. A teraz jakby nie chcę, żeby doszło to do jakiejś tam konsolidacji. I to jest jedna rzecz. No generalnie o dropshippingu już nie mówię, bo to jest taki model biznesowy, który przestał być aktualny na tej platformie już jakiś czas temu. Natomiast dropshipping może posłużyć jako przykład, bo tak samo się mówi o resellerach, o ludziach, którzy zamawiają towary z hurtowni, czy po prostu o firmach, które mają niską marżę. I generalnie tak jak na przykład Allegro potrafi wyłączyć cały dropshipping, w zasadzie taką zmianą strategiczną, no to pytanie, czy na przykład nie będzie w stanie wyłączyć twojej sprzedaży. Bo jak wiesz, ciężej się dostać do takich rzeczy jak na przykład strefa marek, ponieważ no, wiadomo, że ta sprawa tworzy przewagę dla danego sprzedawcy, stąd też Allegro nie chce, żeby to było nadużywane. I jeżeli nawet masz markę i Allegro robi, załóżmy taki ukłon w stronę marek, to skąd ta pewność, że twoją markę będzie chciało cały, cały, cały czas? No, jeżeli mówimy o perspektywie 3-miesięcznej do najbliższego kwartału, no to prawdopodobnie bezpiecznie można sobie to założyć, bo o tych zmianach listingów produktowych to wiedzieliśmy znacznie wcześniej niż te 3 miesiące. Natomiast no, generalnie jeżeli rozmawiamy o perspektywie rocznej, dwuletniej i tak dalej, no to sam zobacz, jak Allegro się zmieniło w perspektywie roku czy dwóch. No i jeżeli na przykład nie chcesz tego biznesu prowadzić tylko przez następne 5 lat, tylko przez następne 3 lata i tak dalej, no to już teraz na przykład możesz podejmować decyzję na zasadzie tego, jak twój biznes będzie wyglądał za 3 lata. Czy będzie cały czas walczył na Allegro, czy na przykład będzie miał stabilną sytuację na różnych marketplace'ach i najlepiej w różnych krajach, bo inne kraje mają inne swoje trendy, jakby inną też sezonowość. Wyobraź sobie taką na przykład Grecję, gdzie działa Scrouts i na przykład jakby w Polsce już wrzesień, październik te klimatyzacje się gorzej sprzedają. Natomiast w takiej Grecji czy Hiszpanii dalej te klimatyzatory będą pełnić swoją funkcję. No i tak samo jeżeli chodzi o rzeczy ogrodowe i tak dalej, czyli generalnie dywersyfikacja również na inne kraje, no takie kraje, gdzie w zasadzie ten trend wygląda troszeczkę inaczej, może ci przedłużyć tą sezonowość oraz dywersyfikacja na inne kraje może cię zabezpieczyć przed prawnymi zmianami w danym jednym kraju. Czy to przed jakimiś urzędami, czy to jeżeli jakaś ustawa wejdzie odnośnie e-commerce, która będzie dociskać śruby. Na przykład rządzący się zastanawiają nad czymś takim, że żeby wydać coś w stylu elektronicznego paragonu, czy coś takiego, czyli generalnie, żeby wszystko mieć jakby wyestymowane i skontrolowane. I na przykład rząd się zastanawiał nad tym, czy by na przykład nie wprowadzić czegoś takiego, że hej kliencie, jeżeli chcesz w ogóle mieć prawo zwrotu, to bierz ten elektroniczny paragon.
No, to będzie niewygodne dla sprzedawców, dlatego no, też jakby z tej perspektywy możemy sobie mówić, że to jest mało ważne, natomiast uważam, że w perspektywie 5-10-letniej, co widzimy, jak na przykład przez ostatnie 5 lat się wszystko zmienia, to może być dość istotne. A pamiętaj, że za sukces, który osiągniesz za 3 lata, 2 lata czy 4 lata, odpowiada też to, co zrobisz teraz. Kolejna rzecz to jest ryzyko uciążliwej konkurencji. Co to znaczy? To znaczy to, że jeżeli na przykład na jednym portalu załóżmy, ktoś zepsuł tą branżę, czyli na przykład w tej branży ani nie da się zarobić, a jeżeli chcesz zarobić, to to wymaga niewyobrażalnie dużego kapitału, albo na przykład ta branża już nie jest stabilna, bo załóżmy, jak mamy jakieś tam słuchawki bezprzewodowe czy wagę łazienkową, no to naprawdę jak dochodzi do takich przecen jak Allegro Days i pewnie jak będzie Black Friday, to dojdzie do takiej sytuacji, w której po prostu te wagi łazienkowe będą kosztować 8 zł. I ja osobiście takie przykłady widziałem, że ludzie to tak pod wodą sprzedają raz w miesiącu, że to się w głowie nie mieści. A ponadto jest bardzo duża konkurencja, duża popularność produktu, że żeby się tam wbić, nigdy nie będziesz konkurencyjny w zasadzie. A na przykład na Amazonie, eBayu, Kauflandzie znacznie zmniejszasz prawdopodobieństwo, że będziesz miał styczność z takim psuciem się danego rynku w danym obszarze produktów. Bo na przykład jeżeli na Allegro czy tam na eBayu rynek jest zepsuty, no to na Kauflandzie ma się dobrze, na Amazonie załóżmy ma się dobrze, na eMagu też ma się dobrze. Teraz podam przykład z innego kontekstu. Mamy klienta, który sprzedawał wyłącznie na Amazonie. No i na tym Amazonie miał ocenę produktu między 3 a 4. A każdy, kto się porusza na Amazonie, wie, że jeżeli masz ocenę produktu między 3 a 4, no to generalnie Amazon nie będzie chciał pokazywać twojego produktu i nie będzie chciał po prostu, żebyś sprzedawał dużą ilość tego produktu. No i taka sytuacja była w Niemczech, bo tam na przykład ten sprzedawca wpadł na taką koncepcję stworzenia danego produktu lata temu, że stworzy sobie jakiś produkt wyróżniający się designowo, jakby skierowany do domu, czyli generalnie to są takie urządzenia na drzwi i tak dalej. No i naniósł na to swoje logo, dał sobie bardzo fajną marżę. I wyobraźcie sobie, co się stało. Na Amazonie bardzo duża część konkurencji to samo zrobiła, zaniżyła ceny, a na Allegro ten produkt jest bezkonkurencyjny. I może by się wydawać trochę paradoksalne, że no generalnie jak to na Allegro, jak królują produkty chińskie, nikt na to nie wpadł. No i okazało się, że nie wpadł, ponieważ ten sprzedawca już u nas generalnie prowadzi sprzedaż przynajmniej od roku, no i sobie radzi bardzo, ale to bardzo dobrze. I na przykład w przypadku tego sprzedawcy lepszym marketplace'em jest Allegro, ponieważ na Allegro ma 5-gwiazdkową recenzję produktu, a na Amazonie ma między 3 a 4 i tam dużo gorzej jest te produkty po prostu wybić. Czyli na tamtym rynku się produkty mogą nie spodobać, a na tym twoje produkty mogą się spodobać. Także weź to pod uwagę, że zagrożeniem dla ciebie może być to, że na przykład ominiesz jakąś okazję. Bo tak jak na przykład tamten sprzedawca miał jakąś tam okazję x lat temu, gdzie sprzedawał na tym Amazonie, tak dogoniła go konkurencja i na przykład mógłby nie wykorzystać tej okazji, którą miał na Allegro. Kolejna sprawa to zmiany na platformie. I to nie mówię o takich zmianach jak właśnie te listingi produktowe czy coś takiego, tylko mówię o takich zmianach, które wiążą się z dużymi kosztami, jeżeli masz taki, a nie inny model biznesowy. Na przykład były te EAN-y, prawda, które zmusiły w zasadzie sprzedawców do tego, by niektórzy kupowali naraz 2000 sztuk kodów EAN, co stanowi jakiś tam wydatek. Kolejna sprawa, wymaganie logistyki, co jakby też kosztowo zmusza cię do tego, do dostosowania się, ponieważ, nie mogę tego powiedzieć, ale wróble mi zaćwierkały, że jeżeli masz dostawę wysyłkę tego samego dnia poniżej godziny 13, no to algorytm cię gorzej traktuje, nieproporcjonalnie gorzej cię traktuje, tak? Więc jakby te zmiany, chociażby w algorytmie, których nie widzisz, powodują dla ciebie przymus do tego, żebyś się dostosował i poświęcił na te środki, a tego przymusu może na przykład nie być na innej platformie. I w zasadzie te case'y, o których mówię, bardzo dobitnie opisuje komentarz jednego z naszych, no, długich już partnerów, 4 lata współpracujemy, odnośnie jego sytuacji, jaka się zmieniła na Allegro. Mianowicie, my jakby działamy w ten sposób, że cały czas naszym partnerom proponujemy alternatywne sposoby na wyskalowanie swojej sprzedaży. I to zrobiliśmy tak samo z tym partnerem. No jak możecie zauważyć to w tej opinii załączonej w komentarzu, ze względu na pojawienie się bardzo dużej ilości produktów chińskich, czy takich produktów, gdzie no właśnie ta branża w jego kategorii została zepsuta i jego przychody spadły z 200 tysięcy do 60-70 tysięcy na Allegro, to całą sprawę naprawiły właśnie zagraniczne platformy, takie jak eBay, Kaufland i Amazon. I teraz, gdyby ten sprzedawca został tylko na Allegro, no to w zasadzie musiałby dokonywać zwolnień, czy przeprowadzać się do mniejszego magazynu, czy inne takie rzeczy robić, które no w zasadzie są niewygodne, ciężkie, stresujące i tak dalej, i tak dalej. A w sytuacji, w której się zdywersyfikował po prostu na inne kraje, na inne platformy, no to może bez żadnego problemu sprzedawać dokładnie tyle samo, ile sprzedawał wcześniej przed tą konkurencją, przed tym zniszczeniem branży w jego kategorii. Jeżeli myślisz, że takie rzeczy akurat ciebie nie dotyczą, to wierz mi, z danym partnerem już współpracujemy 4 czy tam 5 nawet lat i wierz mi, że przez 4, 4,5 roku nie spodziewaliśmy się tego, że tak sytuacja na jego koncie będzie wyglądać. Jego sytuacja znacznie lepiej by teraz wyglądała, gdyby on decyzję o przejściu na inne marketplace'y podjął na przykład rok, półtorej roku temu i tak dalej. Tylko oczywiście, no i tak jakby przed spadkiem sprzedaży wpadł na pomysł, żeby się zdywersyfikować, natomiast uważam, że znacznie większy sukces byśmy teraz prowadzili.
w momencie, kiedy tą decyzję by podjął na przykład rok temu. Także jeżeli interesujesz się innymi platformami, innymi rynkami, a masz na przykład takie obiekcje jak załóżmy, jak obsłużę klienta zagranicznego, to wierz mi, nie potrzebujesz znać języka niemieckiego, by obsłużyć klienta niemieckiego. Niczego z tych rzeczy nie potrzebujesz i nie wierz innym agencjom, że posiadają native'ów w swoich firmach, ponieważ to jest zwyczajnie w znacznej większości, jeżeli ta usługa nie kosztuje bardzo, bardzo dużo, to w znacznej większości to jest po prostu nieprawda i sam możesz obsłużyć klienta zagranicznego dokładnie tak samo, jak obsługujesz klienta polskiego. Przejście jest bardzo płynne, ponieważ musisz na przykład na Niemcy się zarejestrować na odpady, inne oznaczenia. Procedura trwa w okolicach miesiąca czasu i tak naprawdę po miesiącu już możesz z łatwością zacząć swoją sprzedaż. I my na przykład mamy taki program plus 20% w 30 dni, że po zarejestrowaniu konta w 30 dni, taki nasz reprezentatywny przykład to jest zwiększenie sprzedaży o 20%, czyli o 20% dodatkowego przychodu na koncie partnera, startując z zagranicznymi marketplace'ami. Także myślcie o swoim biznesie mądrze, przede wszystkim bezpiecznie, bo mnóstwo jest takich przykładów firm, które w zasadzie przelały wiadro krwi na danym jednym portalu, a dana zmiana strategiczna jednego portalu spowodowała, że w zasadzie biznes musi się zamknąć. Ale tak bardzo często już było. W zasadzie w 2014 roku, kiedy wprowadzili algorytm trafności. To nawet było jeszcze grubiej, bo robili protesty pod siedzibą Allegro. Także takie rzeczy się już działy, będą się dziać i to jest nieodłączna rzecz tego, że w zasadzie sprzedajesz na marketplace'ie. Natomiast jeżeli sprzedajesz na marketplace'ie, a do własnego e-commerce'u, do Google'a masz takie łagodne podejście, no to zwróć uwagę na to, że w zasadzie też jeśli chodzi o Google'a, to jesteś zobligowany do tego, by się dostosowywać do różnych zmian, bo też może się to bardzo negatywnie na tobie odbić. Także to wszystko, co miałem do przygotowania na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Lajkujcie, subskrybujcie, dajcie znać, co o tym sądzicie. I jeżeli Was interesują inne marketplace'y i inne rynki, zapraszam na drugi kanał, który się nazywa Marketplace na Sterydach, gdzie w zasadzie o zagranicznych marketplace'ach mówimy bardzo, bardzo dużo. Także to tyle ode mnie. Dobrego dnia, do zobaczenia, cześć.